Witajcie moi drodzy, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Zaczynamy od takiego ujęcia. Co to jest? Skoda Superb, trójka F L K, nie? Po lifcie, rok dwa tysiące dziewiętnasty bodajże, osiemnasty, dziewiętnasty, no ale po lifcie.
Osiemnasty.
Słuchajcie, dokładam w tym aucie lampki ostrzegawcze drzwi, bo nie było. Zamiast y, tych tutaj, zobaczcie, zwykłych, co to są? To, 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 to odblaskowe zwykłe takie.
Blaski takie, ale to słabe.
Zakładamy y, normalnie lampeczkę ostrzegawczą, taka jaka jest z przodu. Tutaj o, taka jak tutaj. Z logiem. Kierownik ma sobie kupił takie, takie z projektorem na logo. I będziemy to tutaj zakładać. Otwieranie drzwi, słuchajcie, to nie robiłem, bo już jest ciemno. Jakoś tak specjalnie. No macie kołki dookoła. Trzeba wy-, wypiąć kołki. Tu na dole jest ten taki pierdolnik do obrócenia o dziewięćdziesiąt stopni jak w Passacie. Jedna śruba tutaj do przykręcenia. Pod klamką trzeba zdjąć y, obudowę y, tą. To się do góry po prostu podciąga. Odczepia się wtyczkę, trzy wtyczki na krzyż. I jesteśmy przy, przy drzwiach. E, musimy dobrać się do tej wtyczki i ją w odpowiedni sposób opinować, podłączając tutaj, moi drodzy, lampeczkę. Zaraz Wam to ładnie tu zaprezentujemy. A teraz zapraszam Was na schematy, żeby Wam pokazać, o co chodzi i dlaczego nie w każdym Superbie da się to wykonać. Chodzi o ten sterownik tutaj. Spójrzcie, opowiem Wam to na schematach. Rzut oka na schemat. Moi drodzy, system komfortowy od lipca dwa tysiące dziewiętnastego w wersji cztery H pięć. cztery H pięć to jest wersja wysoka komfortu. Pokażę Wam, czym się różni od, od cztery H trzy, gdzie tutaj jest, gdzie nie da się zainstalować tego typu lampek. L zero L to jest kierownica po lewej stronie. Lecimy. Sterownik J trzysta osiemdziesiąt sześć tutaj. To jest sterownik drzwi kierowcy. I tutaj gdzieś ta lampka trzy osiem sześć, trzy osiem sześć, trzy osiem sześć. Zobaczcie, ile lampek jest. pięć lampek. K sto trzydzieści trzy to jest lampka centralnego zamka, lampka podświetlenia klameczki, W trzydzieści, W dziewięćdziesiąt dwa i L sto sześćdziesiąt. Lampki są oznaczone K, L, W. K to kontrolki bardziej, W to lampki oświetlające, a L-ki to, to takie jakieś też lampki, lamp. sto czterdzieści sześć to jest klameczka.
Left door contouring, contour light, compartment illumination bulb, czyli to jest podświetlenie schowka, ale nas interesuje W, W trzydzieści. Driver side door warning lamp, W trzydzieści. Podłączona jest tu i gdzieś tam do masy. Jest tu taka lampka u kierowcy, nie? To jest sterownik J trzysta osiemdziesiąt sześć. Tu mamy J trzysta osiemdziesiąt siedem się zaczyna. I tu też któraś z tych lampek y, musi być. Tu są dwie podłączone w to samo miejsce. W trzydzieści sześć. Front passenger side door warning lamp. Passenger side entry light W dziewięćdziesiąt trzy. Dwie lampki podłączone w to samo miejsce. U, u kierowcy też tak były dwie w to samo? Tak. Dwie lampeczki. My warning light nas interesuje, żeby dołożyć. Są z gwiazdkami, czyli zależnie od wyposażenia, ze specjalnym wyposażeniem. Dobra. J trzysta osiemdziesiąt siedem sterownik drzwi pasażera. Tu mamy J trzysta osiemdziesiąt osiem. To jest sterownik drzwi tylnych lewych. Zobaczcie, jest sterownik w ogóle, nie? Zaraz Wam pokażę tamte, tamtą inną wersję komfortu. Jest sterownik, do niego jest podłączona, podłączony zamek. Do niego jest podłączony przycisk, do niego jest podłączony, to jest silnik szyby. No i mamy lampki. W trzydzieści siedem. Rear left door warning lamp. Ta lampeczka. Pin dwunasty. Wtyczka szesnaście N, czyli szesnastopinowa. Pin numer dwanaście. To jest plus, widać tu przy podiodzie. Natomiast minus jest podłączony gdzieś tam do masy. Ta masa jest tutaj uwspólniona, czyli gdzieś jest jakieś połączenie wspólne masy w wiązce. Natomiast no, nas interesuje tu o pin trzynasty. Przewód brązowy, pół milimetra kwadrat. I on się tam gdzieś rozdziela. No do, do niego trzeba się wbić po prostu, no bo ten pin jest zajęty, tam ten przewód wychodzi. Trzeba znaleźć ten przewód. Je minus lampki do niego podłączamy, natomiast plus do pinu dwunastego. trzy osiem osiem i trzy osiem dziewięć, drzwi tylne prawe. I to jest analogicznie. Też z gwiazdką, czyli Special Equipment. Equipment. <clears throat> Natomiast jeżeli chodzi o ten drugi system komfortowy, który się nazywa cztery H trzy, to jest, że tak powiem, biedny system. Zobaczcie, mamy J trzysta osiemdziesiąt sześć, tak, czyli sterownik drzwi kierowcy. Lecimy, lecimy. Tu się skończył. Tu się zaczyna trzysta osiemdziesiąt siedem, czyli sterownik drzwi. Tu w ogóle są te lampki? Są W trzydzieści i W dziewięćdziesiąt dwa są te lampki. J trzysta osiemdziesiąt siedem pasażer. Te dwie lampki też są.
O, ten sam pin. I od trzysta osiemdziesiąt siedem, zobaczcie, się kończy. trzysta osiemdziesiąt osiem i trzysta osiemdziesiąt dziewięć już nie ma. Nie ma w ogóle sterowników w drzwiach. Pomimo że będzie silnik, no bo zobaczcie, silnik jako taki występuje, no ale to jest tylko silnik szyby, do którego jest podłączony minus, plus, magistrala lin i guzik. I guzik, tutaj nic więcej nie ma. Sam zamek, jak widzicie, tylny lewy jest podłączony prosto do B C M A. Nie ma sterownika. Tu już są dalsze rzeczy. To są drzwi tylne prawe. V dwadzieścia siedem to jest tylny, tylny prawy si-, silnik szyby. I jest dokładnie to samo. Silnik szyby, plus, minus, guziki. Zamek tylny prawy podłączony do B C M A. W wersji cztery H trzy nie ma w ogóle takiego komfortu, który by to umożliwiał zaczepienie lampek. Eee, no nie wiem, no to tak, ta, taka, taka wersja, taka wersja. Także nie w każdym się da, nie w każdym się da. Tak jak widzieliście na schematach, musimy dobrać się do wtyczki szesnastopinowej. No to jest ta jedna szesnastopinowa. Tu kierownik nie pyta, co by zrobić, jakby nie było hmm. podświetlenia klamek, czyli by byłaby ta bieda wersja, no by trzeba było dokładać cały ten sterownik, całe okablowanie zrobić od nowa, ca-, przeprogramować samochód na to. Także wiecie, to, to nie jest tak hop siup, nie? Także kto ma podświetlenie klamek, ten wie, że może to, to takie, takie czynności sobie wykonać. Dobra, opinowujemy, moi drodzy. Wtyczuszka, pin numer dwanaście. Do tych lampek powinniśmy kupić sobie takie przewody. Akurat tutaj kierownika zrobili w ciula i no nie pasuje mu ta wtyczka, więc zrobimy tą wtyczkę, podłączymy po prostu te, te piny na, na krótko do lampki, z czasem się tam wymieni, no bo wtyczka jest inna do lampeczki, nie? Ale to zależy właśnie jak, jaką lampkę macie. Taką wtyczkę, tą końcową idącą w lampkę trzeba sobie kupić. Natomiast no tu z tej strony mamy dwa piny. Jeden, nie certoląc się, pin numer, jak było na schematach, dwanaście, obok brązowego, tak? Zgadza się, dwanaście. Mamy. Natomiast nasz brązowy, no musimy spiąć z tym brązowym. Nie, nie prujemy tej wiązki tam, tam gdzieś Bóg wie dokąd, no bo po co? Musimy się po prostu dobić tutaj szybko złączem, najlepiej, lub jak ktoś chce, może polutować, nie ma szybko złączy, do tego tutaj brązowego przewodu, nie? O, w ten sposób tutaj porobimy.
Więc ja go tutaj, moi drodzy, chlap, pina, pina tam
Tak.
wyrzucamy, bierzemy. A, a gdzie ja to, to rzuciłem, to, tą niebieską szybko złączę? Tutaj rzuciłem i zniknęło. Czy gdzieś położyłem sobie tutaj? Miałem, bo to robimy skoczlokiem, po prostu skoczlokiem. Czekajcie, bo gdzieś mi tutaj wcięło. Tutaj mam. Robimy to szybko złączem na skoczloka. Czyli tak. Tu na nasz przewód. Zobaczcie, ciemno się zrobiło, więc nagrywanie takie jest, jakie jest. Na naszego brązowego zakładamy szybko złącze. W ten sposób, żeby się tam zakliknęło do środka. No już nieraz Wam pokazywałem, jak stosować skoczloka. O, musimy go dobrze tutaj włożyć. W tej ciemności to nie jest tak fajnie. Jest. I nasz brązowy drugi do końca, tak, żeby tutaj nam aż na końcu się pokazał. Ciach. Szybko złączę. Zaciskamy. Temat mamy zamknięty. Żeby to zadziałało, oczywiście musimy zrobić kodowanie. Jeszcze Wam pokażę, ale to już na kompie, jak można sprawdzić, czy Wasz samochód, czy Wasz Superb obsłuży tego typu moda, bo to też będzie widać w komputerze. Muszą być po prostu widoczne sterowniki drzwi. My żeśmy to już, zanim tutaj tego moda robimy, to żeśmy się do tego już przymierzali swojego czasu i wiemy, że to zadziała, nie? Z drugiej strony zresztą już jest zrobione i działa. Dobra, wtyczkę w obudowę, oriklik, wtyczkę w, w to. Teraz tutaj to muszę rozpinować, słuchajcie, no to już zrobię tu poza kamerą. Widzicie? O, tak nie widzicie, tak. Yy, bo, no bo ta wtyczka po prostu nie pasuje do naszej lampki. W lampce jest inna wtyczka, no niestety, yy, i muszę to podłączyć na druta. Także zrobię tutaj yy, na druta, podłączę same piny zaizolowane, a wtyczki się tam kiedyś wymienię i pójdziemy to zakodować.
No jak widzicie, drzwi tam mamy złożone, tam się kameruje na zewnątrz, a my jesteśmy w komputerze. Moi drodzy, kodowanko. I tu Wam pokażę to, co mówiłem, jak można rozpoznać, czy to czy, czy auto może, że tak powiem, obsłużyć te lampeczki. Muszą, muszą być dwa sterowniki, B B i B C. Pasażer, nie, my, my drzwi robimy, tutaj skasujmy, bo to jest lampeczka po prawej stronie, błąd był. E, muszą być B B i B C, po prostu sterowniki. I jak nie macie tych sterowników i tak jak mówiłem, macie to podłączone w, po, w, po, w sposób bezpośredni do B C M A, to nie, to nie będziecie mieli tych sterowników, nie będzie co kodować. A my wchodzimy sobie w sterownik drzwi tylnych lewych, wchodzimy w kodowanie. Jak nie użyjecie kodowania eksperymentalnego, to nie zobaczycie żadnych tutaj opisów kodowania. Kodowanie tylko eksperymentalne. Nie każdy V C D S to ma. Jak nie macie, zapraszam do mnie. <laughs> Kodowanie, kodowanie. Czy użyć kodowania eksperymentalnego? Tak. Byte pierwszy, moi drodzy. Bit drugi. Door Exit Light Active. Włączamy aktywację. I na kamerze, moi drodzy, patrzcie teraz, co się stanie. Plan. Zaświeciło?
Tak.
Zaświeciło. I to wszystko. Tu błędy wybijamy. Sound system cannot be reached. Nie wiem czemu. Information coś z radia. Gateway installation list. To są lampki LEDowe, no ale błędów nie rzucają. I to wszystko. To wszystko. Także motu dany, tak jak widzieliście, świetna sprawa. Działa, da się odpalić. A chciałem Wam pokazać taki samochód, który nie ma tych drzwi tylnych. Ten ma. Zobaczcie. Czy to przedlift, czy polift. Wchodzicie i patrzycie, czy macie B B i B C. Większość tutaj, których autoskanów ma, no to Laurent Clement to na pewno ma. Ale jest taki tutaj jakiegoś mojego koleżki. O, widzicie? Nie ma. To auto nie posiada sterowników drzwi tylnych. I w tym aucie, jest to Superb szesnastego roku, w tym aucie takiej funkcjonalności, moi drodzy, po prostu nie odpalimy. Nie ma na liście. To jest najprostszy sposób, oprócz spojrzenia, czy macie Podświetlane klameczki. No bo może się tak też zdarzyć, że macie brak podświetlanych klamek, a, a sterownik macie. Na przykład nie jest no wykorzystany tam do, do niczego, aczkolwiek on robi tylko tak naprawdę po, po, po te lampeczki, tak jak ze schematu wynikało. Pstryczek ma na przykład. U pstryczka też jest. No, a ten jeden taki super z tych tutaj całej listy, które mam, mam około dziesięciu takich estrujek zeskanowanych i jeden nie ma. Czyli można założyć, że po prostu większość Superbów ma, ale zdarzają się takie, które nie mają i wtedy w takim Superbie czegoś takiego po prostu nie wykonacie. Brak na liście sterowników drzwi tylnych. Wszystko w temacie. Działajcie. Mod jest tani, fajny. Lepiej mieć cztery lampki ostrzegawcze w drzwiach niż tylko dwie z przodu. Pozdrawiam, miłego wieczoru życzę. Cześć.